Witaj, YouTubie! <laughs> Będzie to film, na którym są bzdetki, bzdurki, może czasami jakieś niefajne wyrażenia, ponieważ jest to kanał Czubka, więc mam prawo. Bajery, rowery, słuchaj, tutaj są jeszcze, jest tu jeszcze fantastyka, czysta fantastyka. Oczywiście nienaukowa, więc same pierdolencje. Nie masz co na mnie zwracać uwagi. Ja sobie tu po prostu jestem. Oczywiście wszystko, co dzisiaj powiem, będzie poradami niemedycznymi, będzie jakąś czystą fantastyką, będzie takimi moimi jakimiś bzdurkami po prostu. Tak jak u mnie zawsze wszystko na kanale. Czyste bzdurki, czysta fantastyka, zero porad medycznych. Tak jak mówiłam, to jest tylko i wyłącznie moje bajdurzenie. A w polityce, witajcie, dużo się dzieje i w takich ogólnych ruchach, czy też w Polsce, czy też za granicą. Ale nie ma o czym mówić, wiecie, bo to jest tak, że dlatego o tym nie mówię, bo ja już powiedziałam na ten temat wszystko. Moim zdaniem nie ma już o czym mówić. Już nie ma o czym mówić. I teraz mogę Wam puścić pod spodem, a może nie, bo wiecie, znacie na pewno sprawę tego oficera, tak, który wystąpił przeciwko systemowi. I teraz zobaczcie sobie taką jedną rzecz tylko. Jeżeli tutaj oficer nie może nic zrobić i zostaje zwolniony, tak? Podczas gdy mówił o tym, żeby inni przystąpili do niego, będzie lepiej, będzie łatwiej, będą większością, mogą więcej osiągnąć. No nie. Inni się nie zgodzili. Wiecie, o co chodzi, nie? O okucia się. Bo on wystąpił w obronie ludzi też, żeby inni nie musieli tego robić, tak? No i jak się okazuje, no cóż, go zwolniono i utrudniono życie i tak dalej. I, kochani, to jest tak. Jeżeli się nie zrobi tego umiejętnie, to się będzie cierpiało do końca życia. I ten człowiek, <clears throat> pomijam jego przejścia psychiczne, jak i rodziny, tak? Bo różne cyrki miał, w domu też. Natomiast bardzo mu utrudnił życie. A jeżeli tylko system zobaczy, że <clears throat> on im w jakiś sposób zagraża, z czymkolwiek im by nie dajcie, panie, coś tam zagroził, nie będą się wahali przed niczym. Wiecie, co mam na myśli. Także tak, kochani, i to pokazuje, powinno Wam pokazać bardzo dużo, dlatego że z kim jak z kim, ale z oficerami Wojska Polskiego powinni się liczyć. Powinni brać ich zdanie chociażby tylko pod uwagę. Oczywiście ja wiem, że to blef jest tak, ale powinni. Więc teraz zobaczcie, jeżeli oficer Nie potrafi i nie może nic zrobić, nie ma takiej władzy, nie, w ogóle nawet jego uwagi nie są brane pod, ale w ogóle nic nie jest brane pod uwagę. <laughs> Wygrał co prawda tę sprawę, no ale co z tego, tak? Ale ogólnie, jeżeli nie, to teraz wyobraźcie sobie, ile wy znaczycie. Zwykli, szarzy ludzie, tak? Ile wy znaczycie? Nic. To się nie liczy. A podczas działań takich, wiecie, na W i takich innych, jednostka cywilna jest niczym. Kompletnie niczym. Tyle, no. Ja pomijam, że to się dzieje już od jakiś czas, to działanie na W. Wszystko trwa cały czas. Wywiady, kontrwywiady, inne takie tam pierdolencje wszystkie. To się wszystko toczy. Tylko my tego nie widzimy niby, nie? No, niby. Co po niektórzy widzą. W każdym bądź razie nie ma o czym mówić, dlatego ja o tym nie mówię, ja się nie wkręcam, bo wiem, że i Jackowski miał rację, słuchajcie, a będę właśnie puszczała chyba film niedługo Jackowskim. Jackowski miał rację i Jackowski bardzo rzadko się myli, wiecie. Kwestia tylko, skąd on ma takie wiadomości. No może czyta. Może tak, faktycznie. Może ma dostęp do czegoś po prostu, tak? Do czegoś tutaj albo do czegoś tam. Nie wiem. W każdym razie dużo się dzieje. Nie będę na ten temat mówiła, bo mówiłam o tym już nieraz. Szykujmy się, kochani, i po prostu dbajmy o siebie, dbajmy o swój świat, dbajmy o swój zaświat i szykujmy się, bo to też jest coś takiego, słuchajcie, że ja za chwilę puszczę, tam będzie jeszcze w tym, będzie taki filmik o tym, ile znaczy człowiek, wiecie, no jakiś inwalida czy ktoś taki. No ci ludzie zawsze pierwsi są do odrzucenia, że tak powiem, tak? No to też w tym, słuchajcie, to też nie ma w tym nic dziwnego absolutnie, to też jest naturalne właściwie, wiecie? Tylko w tak bezczelny sposób, jak ten człowiek to zrobił, co zaraz wam to opowiem, chociaż też niedokładnie wam to opowiem, ale jednak, no to kurde, no to słuchajcie. Polak z krwi i kości, no. Dobra. I tyle. Trzymajcie się. Miejcie swój świat, miejcie swój zaświat, twórzcie, naprawdę twórzcie, kochani. I róbcie wszystko to, żeby było wam jak najlepiej. Żebyście przetrwali, bo bez względu na wszystko idą ciężkie czasy. Wiecie, ja sama się zastanawiam, czy tu zostać, czy może jeszcze gdzieś śmignąć, gdzie indziej. Wiecie. Ja mogę w każdej chwili, mąż też, ale syn, to jest problem. No hejka. O, machnęłam ręką, znowu się uruchomiło. Moim zdaniem, słuchajcie, kochani, naprawdę żarty się skończyły. Po prostu. Ja na miejscu tego człowieka już bym się chyba oglądała za siebie cały czas. Bo to nie jest też tak, że to tak jak my byśmy to zrobili. Zwykłe szaraki, że tak powiem, tak? Zwykli kowalscy. On był bliżej. On był wojskowym, tak. On był bliżej.
Wiecie, to jest, można by to porównać sieć pajęcza, tak? On był bliżej tego pająka. Bliżej sieci. Nie był zwykłym szeregowcem też, tak? No, takie rzeczy. Darować mu. Wiecie, teraz trzeba bardziej uważać w ogóle, tak? Moim zdaniem ogólnie ten człowiek będzie miał utrudnione życie już. Cały czas. Cały czas. Być może jego rodzina też. Cały czas. Ja tam osobiście bym wyjechała na jego miejscu. I to też nie do każdego kraju. Tyle. Nie będę więcej na ten temat mówić, bo o tym, co się dzieje tam czy tam, że jakiś helikopter spadł czy coś takiego. No to nie będę mówić, bo to jest normalna sprawa. Coś się zaczyna, żeby coś się mogło skończyć, wiecie. No to jest, to ja mówiłam o tym, że będzie się działo, tak? Natomiast wiecie, że nawet, wiecie co, taki człowiek, który przesra sobie tak, jak ten właśnie sobie przesrał, tak? No mówię, no chyba puszczę ten film pod spodem. Jak ten człowiek sobie przesrał, nawet może mieć opiekę zdrowotną utrudnioną. A wy wiecie w ogóle o tym, że im człowiek ma wyższą pensję, tak? Oczywiście, no ma większe składki wtedy w tym momencie i na więcej badań, tak jakby go stać, na pewno prędzej wykryją mu coś, jeżeli tam coś w ogóle, jakieś coś jest do wykrycia. Także więcej kasy się w niego też włoży. Ma lepszą opiekę i w ogóle i tak dalej. Wiecie co, ja byłam kiedyś zaskoczona, ale to też nie o tym. I teraz tak, słuchajcie, ponieważ żarty się skończyły, to już nie są jaja. Tak jak mówię, no ja na miejscu tego człowieka bym srała po gaciach. Nie tyle może o siebie, czasami o tych najbliższych też. Może i o siebie, obojętne. Wątpię, żeby takie rzeczy nie zostają darowywane przeważnie. No ale nie o to chodzi. Żarty się skończyły. Pilnują bardzo internetu. Ostatnio jak nagrywałam ten film i puściłam go zresztą dentysta, tak? Było wiele komentarzy, które były schowane, bo tam trzeba zajrzeć jeszcze w najnowsze, tak? No to jest tak może trochę moja nieuwaga też, bo powinnam była, nie wszystkie wykryłam, ale były też komentarze, które były skasowane. Pokazały się tylko kawałek widać, słuchajcie. Ten pierwszy wers właściwie taki, czy tam dwa ewentualnie jak się zmieściły i koniec. Reszty wiadomości nie ma, jak wchodzę w nią, nie ma. Także Kasują, wiecie, kasują, bardzo pilnują. Niektóre tematy są wyjątkowo drażliwe, nie wolno. I teraz tak, tak jak kiedyś Wam mówiłam, że na przykład zamiast litery S można użyć tego, wiecie, tego dolara, tak? No nie, już wiedzą, już to nie obowiązuje, że tak powiem, i już nie można tego robić. Już trzeba używać po prostu innych słów, innych zdań, innych sformułowań, bo normalnie pilnują tak, że po prostu wow. AI zmądrzało. <laughs> Zmądrzało i pilnuje. Tak, także uważajcie. Uważajcie, co piszecie. Dwa razy pomyślcie, czy na pewno chcecie to napisać. Użyjcie innego zdania, innego słowa i tak dalej. No i teraz będzie ta dalsza część. Słuchajcie, tak, która mówi o tym, że my, ludzie tacy inwalidzi, że tak powiem, tak, niepełnosprawni, czasami, <laughs> czasami, chociaż jest coraz lepiej, naprawdę, słuchajcie, jest coraz lepiej i mimo że jest ciepło. Dzisiaj trochę zrobiłam, owszem, ale ogólnie jest coraz lepiej, wiecie. To jest ta dieta, kurde, sądzę, że no, ona zrobi swoje, to na pewno. Natomiast, no dobra, nie będę nic więcej mówiła. Teraz dalsza część filmu, kiedy indziej robiona, że tak powiem, kręcona. No i tyle, kochani, no. Trzymajcie się, tak? Miłego oglądactwa. Nie przejmujcie się za bardzo. Zostawcie to, co się dzieje naokoło. <laughs> Tak jak niektórzy się odgradzają, wy też się trochę odgródźcie, bo teraz już nic nie jesteśmy w stanie zrobić, żebyście mnie dobrze zrozumieli, tak? Nie jesteśmy już w stanie. Nic kompletnie. Nic. Po prostu przespaliśmy moment, kiedy jeszcze mogliśmy może, chociaż to i wtedy było już trochę przesrane. Trzeba było się wcześniej za to wziąć. No i tak jak powiedziałam kiedyś, informatycy i hakerzy powinni... Teraz już nawet na nich jest za późno, także to już nie ma w ogóle o czym rozmawiać. Możemy się tylko przystosowywać do nowych warunków. Jeżeli nas nie, to przystosowywać się do nowych warunków. No hejka, sorki, że tak na smutno, że tak powiem, ale taka jest rzeczywistość dzisiejsza. Raczej trzeba się będzie przyzwyczaić do takiej rzeczywistości, może nie fajnej czasami. I ogarniać sytuację po prostu cały czas. Słuchajcie, my ludzie mamy niesamowite zdolności przystosowawcze. Przystosowujmy się zatem, skoro nie zrobiliśmy nic innego. No hejka, papa.
To jest.
Witajcie, kochani. A może dokleję to do jakiegoś filmu, to może nie witajcie, bo może się już przywitałam. Wiecie co, nie wiem, czy wy również zauważyliście coś takiego, że dopóki się nie przyznacie, że jesteście chorzy, a jesteście traktowani jak normalni ludzie, wszystko jest okej, a tam trochę się źle czujecie, bo dzisiaj sobie trochę kuśtykacie, bo coś was noga boli. Albo żeście się pierdyknęli, albo może żeście skręcili tą nogę, no nie wiadomo. No, ogólnie wszystko jest cacy. Natomiast jeśli się przyznacie, że jesteście chorzy, a już nie daj was, panie, coś tam, że się przyznacie, że jesteście chorzy na bardzo poważną chorobę, czyli na przykład na moje SM. Ja coś zauważyłam, słuchajcie, wy zapewne również też. Dlatego się niektórzy w ogóle nie przyznają, jeżeli mogą, to się nie przyznają. Zauważyłam coś takiego, że jeżeli się przyznacie, to automatycznie tak jakby przestajecie być traktowani jak człowiek stuprocentowy. Jak osoba, która ma coś do powiedzenia. Jak ktoś, z kim trzeba się liczyć. Zaczynacie być traktowani jako jakieś takie coś do zepchnięcia, ktoś do odrzucenia, ktoś, kto już się nie liczy i już jest nieważny, tak jakby już przestał być człowiekiem. W ogóle, wiecie, zakopać, przydeptać, kwiatki posadzić nie ma. Mój mąż, słuchajcie, spotkał się chyba nie raz z czymś takim, ale ten jeden raz, jeden człowiek był najbardziej chamski, obrzydliwy, po prostu wstrętny. Był to człowiek, który nam tutaj pomógł na początku, Polak oczywiście. Oczywiście Polak, no bo język i tak dalej, tak? I ja mówiłam, że nikt nam nie pomógł. Nie, to nie była z jego strony pomoc, moim zdaniem, bo to były takie pierdoły, natomiast bardzo ważne na początku, także pomógł nam, ale w sumie bardziej nam zaszkodził niż nam pomógł. Do tej pory to odczuwamy czasami. Bo po pierwsze, że psychicznie nastawił nas zupełnie na coś innego, to on nam właśnie kiedyś powiedział, Jak sobie nie radzicie, coś tam, coś tam, to pakować walizki i do Polski. Słuchajcie, powtórzył to nie raz. Polak, kurwa. Dwa. Przesrał mi, jeżeli chodzi o załatwianie tutaj czegoś, dlatego że napisał im, że jeżeli nie, to on wystąpi do Brukseli, on się będzie sądził z nimi. Irlandczycy bardzo tego nie lubią. Do tej pory pod tym względem mam przesrane. Zapamiętali to. Znaczy nie zapamiętali, mają to w papierach, tak? Gdzieś tam w kompie, za oni wszystko przecież wiecie. W każdym bądź razie tak. Zniechęcił nas strasznie do Irlandii, bo myśmy się tak cieszyli, że przyjechaliśmy tutaj. Wiecie, to było po prostu wow, szok i rozkosz i szczęście. Natomiast on cały czas nas dołował. Dołek, jaki chamski potrafił być, to się w pale nie mieści. Ale kiedyś powiedział też coś takiego i to podobno nie raz to powiedział. No, ze dwa razy mu się tam przydarzyło, czy też dał znać mojemu mężowi tak do zrozumienia. Ale raz to nieomalże prawie powiedział, że na ja to... Nie wiem, do czego on to powiedział, ale może to było coś takiego, że no ja to już nie za specjalnie ważna, no bo ja to jestem poważnie chora, więc tam jeszcze nie wiem, jak on to powiedział, czy rok, czy dwa, wiecie, i ja to już... Wiecie, że mnie to już nie będzie, nie? Nie, no, a to... Nie, no, no. Takie, wiecie, no. O ty kurwa, mówię, czekaj. No nie, my już z tym człowiekiem się nie znamy, że tak powiem, ale jednak, wiecie, tu go nikt nie lubi, bo jest jaki jest, tak? Ale w ogóle też zauważyłam taką prawidłowość, że każdy Polak, który tutaj jest, uważa się za bardzo mądrego. Wow, jak jestem mądry, wszystko doradzę, tu, tam, coś, chociaż niektórzy nie chcą doradzać, bo ja rozumiem niektórych Polaków, bo mają w dupie innych Polaków, bo to są jednak kłopoty. Bo Polacy jednak są wredni. Nie mówię, że wszyscy, ale no... Znam kogoś, kto z chęcią pomaga. Niestety... A nie będę dalej mówiła. No ale tak. W każdym razie, słuchajcie, to jest prawda, że od Polaków jak najdalej. Najlepiej się trzymać jak najdalej. I Polacy, ci, którzy tu już długo są, na ogół nie trzymają się z Polakami. Znaczy, no nie wszyscy, ale ci, którzy rozumieją to, co się dzieje ogólnie, tak, to jak najdalej od Polaków. Wiecie, to też jest takie prawidło. Ale ogólnie chciałam powiedzieć właśnie o tym, że jak ktoś jest chory, to słuchajcie, nie wiem, nie przyznawajcie się, że jesteście chorzy czy coś, wiecie. Ja mam wyjebane osobiście, tak? Mam naprawdę wyrąbane na to. Zdziwiło mnie to, wiecie? Bo nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo można być już traktowanym jak Ktoś, kto już nie oddycha. Żeby nie powiedzieć mniej delikatnie, jak truposzczak już nieomalże. Jakby was tu kurwa w ogóle nie było prawie, wiecie? Jakbyście byli nikim już. To jest kurwa. To jest cholera niesamowite. Co w ludziach siedzi. Wiecie? Niesamowite to jest właśnie. Więc wiecie, no, trzeba uważać na to, co się mówi, komu się mówi, po co mu się mówi i tak dalej. Także uważajcie, <laughs> żeby nie być kimś takim, tak jak ja byłam dla tego człowieka, już prawie, że wiecie, no, trzeba bardzo uważać. Bo nie zawsze jest to odpowiednie, nie zawsze jest to oczekiwane, nie zawsze, nie zawsze, wiecie co, nie zawsze, no po prostu nie zawsze. Może lepiej nie, ja już nie mam tych problemów, bo ja już nie mam żadnego towarzystwa praktycznie, bardzo się poniekąd z tego cieszę, ponieważ mam święty spokój, wiecie, a o taki święty spokój właśnie chodzi. Mam się kiedy zajmować tym, czym uwielbiam się zajmować. To wszystko. I to też jest właśnie konieczne do tego, żeby dobrze, zdrowo funkcjonować. Wiecie, kolejna ważna sprawa, ja chyba dokleję to do tamtego filmu. Słuchajcie, my musimy mieć coś, swoją pasję. My musimy zajmować się tym, czym kochamy się zajmować. Wiecie, to jest najważniejsze. Bez tego nie ruszycie. Kolejna rzecz do tego filmu poprzedniego, ja je połączę. Bo najważniejsze jest to, żebyśmy my robili to, co kochamy robić. To jest jedna z najważniejszych rzeczy. A my nie zawsze możemy sobie na to pozwolić. I to jest właśnie niedobre. To jest to, co niszczy ludzi. Niszczy ich po prostu. Wszystko w temacie, kochani. I to nie jest taka tylko rzecz. My musimy mieć czas na to, żeby sobie pójść na spacerek, wiecie. My musimy czas na to, żeby robić to, co kochamy robić. Jeżeli też kochamy oglądać film, ja uwielbiam oglądać. Zawsze byłam kinomanką, uwielbiam oglądać. Nie, filmy na mnie nie wpływają. Ja dobrze pracowałam nad swoim mózgiem. Jak oglądam film, słuchajcie, wpierdzielam komentarz. Aha, a tutaj to coś tam, tak? No i chcieli mnie przekonać do czegoś tam. Te reklamy, to wszystko, to wiecie. Ja nie mam reklam, bo ja nie mam polskiej telewizji. Ja w ogóle nie mam telewizji, ja mam tylko to, co ja chcę mieć. I tu się ludzie śmieją, bo Netflix, bo coś tam jest to systemowy. Tak! Ale jakże piękne widoki on ma. Jeżeli jesteś naprawdę świadomą osobą, to ty nie zwracasz uwagi na to, co oni tam właśnie chrzanią, rozumiesz? Tylko zwracasz uwagę na piękno chwili. Na ten widok, a nie inny. Rozumiecie? Bo ja nigdy na przykład nie pojadę do Afryki, bo tam jest dla mnie na razie, ja bym tam zwariowała z gorąca chociażby tylko. Więc ja tam nie pojadę.
Poza tym, czy ja bym chciała jechać do Afryki? No chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo. Jestem w stanie sobie świetnie to wyobrazić. Wszystko, co się tam dzieje. Filmy są genialne. Właśnie do tego służą filmy. Do podróży, tak jakby, słuchajcie. Do podróży. Po całym tak zwanym globie. Więc potrzebne nam są te chwile relaksu dla nas. Potrzebne nam są chwile tego zapatrzenia się. Potrzebne nam są chwile, słuchajcie, właśnie jakiejś pracy, ale delikatnej, bez przesady, tak? A co najważniejsze, potrzebne nam jest, wiecie, co jest nam potrzebne tak naprawdę? Jeszcze do tego wszystkiego? To, że my czujemy się potrzebni. Jeżeli my byśmy przestali czuć się potrzebni komukolwiek, jakkolwiek, gdziekolwiek, cokolwiek, jakkolwiek, to my przestajemy nieomalże prawie żyć. Są ludzie samotni bardzo, którzy nie czują się już potrzebni, ale to chociaż zwierzaczkowi czują się potrzebni. To jest bardzo ważne. Czuć się potrzebnym też również. Dobra, dołączę to do tamtego, będzie jeden wielki, długi film. Trzymajcie się, kochani. Na razie nie poddajemy się. I pamiętajcie, my mamy najznamienitszy wpływ na samych siebie. To my jesteśmy tutaj kwintesencją tego wszystkiego. Kwintesencją całego naszego dobrego samopoczucia, dobrego humoru. To my sobie sami musimy zapewnić niektóre rzeczy. Dobrego, fajnego, powolnego albo nie, samo wyleczenia się. No, swędzi mi ucho, włożyłam kolczyki po jakimś dłuższym czasie i ucho mnie swędzi. Też się zdarza. To my. Wiecie. A na ile ten świat jest prawdziwy? Przekonamy się kiedyś, tak? Kiedyś. Twórzmy swój świat, twórzmy swój zaświat. Dwie bardzo ważne rzeczy. O hej, papa. Czas. Jedyne, co mamy tutaj na tym świecie, to jest czas. Jedyne. Korzystajmy więc z niego, bo nie wiadomo, ile i jak, jakiego nam go zostało. Hejka.